Czekaj jeszcze raz. Partnerem motoryzacyjnym odcinka jest Toyota Professional Wesoła, autoryzowany salon i serwis Toyoty w Warszawie. Dzień dobry dla wszystkich piłkarskich podróżników. Moi drodzy, kolejny futbol trip z LV BET. Daleka destynacja Zielona Góra, Lechia Zielona Góra kontra Raków II Częstochowa. Godzina 7:20 i będziemy jedli tradycyjne polskie śniadanie. Frankfurterki z jajkami sadzonymi. Te jajka są od kur z wolnego wybiegu. Ketchup, musztarda, masełko, pieczywko. No i jest pięknie, moi drodzy. Dzisiaj po raz kolejny dzięki uprzejmości Toyota Professional Wesoła jedziemy zawodowym autem marki Toyota. No czego chcieć więcej. Jedziemy dzisiaj właśnie do Zielonej Góry, a tymczasem smacznego. 56 kilometrów zostało do Zielonej Góry. Piąta godzina podróży. No, można powiedzieć kawał fury na różnego typu wypady. Tempomacik adaptacyjny. Sam nam zwalnia, sam przyspiesza, trzymając dystans od samochodu, który nas jedzie przed nami. Pogoda jest dla nas łaskawa, bo jak jechaliśmy wcześniej, straszna mgła, myśleliśmy, że to smog, ale jesteśmy teraz już bardzo blisko Zielonej Góry i jest coraz lepiej. Moi drodzy, odbyliśmy już objazdówkę po trawiastych boiskach w Zielonej Górze. Jak sami widzicie, baza, jeśli chodzi o infrastrukturę, jest niezwykle bogata. Zarówno Akademia, jak i seniorzy Lechii mają gdzie trenować. Są to w większości boiska trawiaste i co ważne, udostępniane dla klubu za symboliczną kwotę. Nie jest to oczywistość w innych miastach, dlatego warto podkreślić, że tutaj w Zielonej Górze władze miejskie stanęły na wysokości zadania. Co warte jest podkreślenia, są udostępniane za symboliczną kwotę. Mamy okazję porozmawiać z osobą wyjątkową, z człowiekiem orkiestrą, jeśli chodzi o zielonogórski futbol. Naszym gościem jest prezes Lechii Zielona Góra oraz założyciel i pomysłodawca Akademii Piłkarskiej Macieja Murawskiego, Maciej Murawski. Maćku, te związki między Akademią a klubem są bardzo duże.
Te dwa projekty się przenikają, nie tylko przez moją osobę, ja jestem prezesem i w Lechii, i w Akademii, natomiast moi wiceprezesi w Akademii są bardzo też mocno zaangażowani. To są byli piłkarze Lechii, więc pomagają mi w tym, żeby nasza Akademia się rozwijała, ale w tym kierunku, żeby dzieci trafiały do Lechii. I poza tym wielu trenerów, którzy pracują w Akademii, pracują też w Lechii. Udało nam się doprowadzić do sytuacji, że nasze dzieci kibicują Lechii. Tu były różne kluby młodzieżowe, Zryw, UKP, LSPN, które świetnie szkoliły przez wiele lat. Natomiast nigdy nie było czegoś takiego, że te grupy młodzieżowe w jakikolwiek sposób były połączone z Lechią. Lechia zawsze była takim oddzielnym bytem, który nie do końca był związany z tymi grupami młodzieżowymi. Nam to się udało połączyć i nasze dzieci, poza kibicowaniem Falubazowi, Zastalowi, czyli tym tutaj wielkim dyscyplinom, które odnoszą sukcesy, też kibicują Lechii Zielona Góra. To jest coś, co myślę, że jest największym sukcesem, jak bym teraz spojrzał na te ostatnie lata.
Jakbyś mógł jeszcze powiedzieć ogólnie o młodzieży liczbowo, bo widzieliśmy, że macie tak dużo tych drużyn młodzieżowych, wielu trenerów, około 30.
Ponad 30 trenerów.
Trzeba to logistycznie jakoś poukładać.
Tak, około 400 Dzieciaków trenuje u nas piłkę, w większości są to chłopcy, też zdarzają się dziewczynki, natomiast nie mamy drużyn dziewczęcych.
Byliśmy na wielu boiskach i zwróciliśmy uwagę, że w Zielonej Górze macie w czym wybierać. Tą logistykę jesteście w stanie zapewnić i te treningi rozpisać, bo macie całą gamę boisk i tutaj podkreślmy, że to są boiska trawiaste w większości. To fajnie ułożone, że nie dość, że macie taką siatkę tych klubów filialnych, partnerskich, z których współpracujecie, które na co dzień grają w niższych ligach, no to macie tak to zorganizowane, że możecie trenować na ich boiskach.
Tak, przede wszystkim na Mosirze mamy kilka boisk trawiastych, tak jak widziałeś, na Sulechowskiej są dwa boiska trawiaste, to są dwa stadiony. Dodatkowo obok jest Amela, gdzie są znowu dwa boiska trawiaste, to są boiska takie treningowo, meczowe, ale dla grup młodzieżowych, tam tylko trenują juniorzy, trampkarze, młodzicy, orlicy, żaki, czyli seniorzy tam nie wchodzą. I jeszcze obok przy szkole sportowej, przy SMS-ie mamy boisko na Wyspiańskiego, które też jest wykorzystywane do treningów, głównie do tych treningów międzylekcyjnych, bo u nas w klasach sportowych dzieci trenują też rano, też o 12, czyli te zajęcia są często właśnie na Wyspiańskiego, ewentualnie na Ameli, bo one są blisko. Liceum i podstawówka to są szkoły sportowe. Też jak widziałeś, na Wyspiańskiego jest budynek, który chcielibyśmy zaadoptować, stworzyć tam takie centrum piłkarskie. Chcemy przede wszystkim bazować na szkoleniu, chcemy wychowywać naszych chłopców. Oczywiście najlepsi i tak będą odchodzić, tak jak do tej pory. Chcemy w tym kierunku iść, żeby szkolić jak najlepiej. W naszym pierwszym zespole gra praktycznie chyba 80% naszych wychowanków. Nasza druga drużyna w czwartej lidze to są praktycznie sami juniorzy plus trzech doświadczonych zawodników.
Moi drodzy, spinamy klamrą. Maćku, dziękujemy Ci bardzo za rozmowę.
To ja dziękuję.
Życzymy Ci, żeby Akademia się rozwijała, żeby dostarczała jak najwięcej tych wychowanków do pierwszej drużyny Lechii. No i spełnienia tych marzeń, o których myślisz, żeby w końcu Lechia zagrała na szczeblu centralnym i była takim silnym ośrodkiem piłkarskim właśnie tutaj w województwie lubuskim.
Dziękuję, też tego sobie życzę i mam nadzieję, że będzie coraz więcej chłopców trafiało do ekstraklasowych klubów, a może kiedyś do reprezentacji stąd, z tego regionu, bo przez wiele lat tak było i mam nadzieję, że dalej tak będzie.
Tego życzymy. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Hello my friends, moi drodzy, jesteśmy dzisiaj w Zielonej Górze. Trzecia liga, grupa trzecia, spotkanie Lechia Zielona Góra kontra Raków drugi Częstochowa. Zobaczcie, jak to wygląda. Najlepszy moment w roku, żeby przyjechać i zobaczyć widowisko piłkarskie. Murawa nienagannie przygotowana, drużyny się rozgrzewają, za chwilę wyjdą moi koledzy po gwizdku. Zobaczymy, jak dzisiaj sobie będą radzili. Można powiedzieć spotkanie wspomnień. Z jednej strony prezes klubu Lechia Zielona Góra Maciej Murawski, z którym studiowałem menadżera sportu, studia podyplomowe, a na ławce Rakowa
O, studia ma, proszę jaki.
podyplomowe. Jak byłem prezesem klubu, na pieczątce miałem napisane MGR, to znaczy, że dużo wypiję. Zwróćmy uwagę, jest pani fizjoterapeutka, już zaraz sprawdzę, poczekaj, bo mam napisane, ściągaweczka, pani Natalia.
Pani Natalio! Pozdrawiam.
A, jest wszystko. No widzisz, to jest magia. <laughs> Dlaczego wiedziałem, że pani Natalia tak ma na imię? Bo oglądam Krzysztofa Jackowskiego. Na ławce rezerwowych drużyny Rakowa Częstochowa. Człowiek, z którym jestem sentymentalnie związany, mój były zawodnik Tomasz Kuźma z piłkarskiej rodziny, syn trenera między innymi Siarki Tarnobrzeg, Lecha Poznań, Ryszard Kuźma, człowiek legenda, jeśli chodzi o środowisko piłkarskie. Dzisiaj też ciężki dzień dla Rakowa, bo jesteśmy tutaj zaledwie kilkadziesiąt godzin po tym, jak Raków odpadł z europejskich pucharów w Pradze z tamtejszą Slawią. Ale tak jak rozmawiałem z trenerem, pozytywnie nastawieni. Dlaczego? Bo w składzie Rakowa Częstochowa dzisiaj same nazwiska, ale wiadomo, że nazwiska nie grają. Bez danych, bez RODO, bez PESEL. Michał Czekaj, piłkarz między innymi w przeszłości Wisły Kraków. Kamil Chyliński, Piotr Malinowski, legenda klubu, kiedyś jeden z najszybszych piłkarzy w Ekstraklasie. Przemysław Mizgała, również bardzo doświadczony. Dzisiaj jest 11 na 11, zobaczymy, jak to się potoczy. Widzieliśmy dzisiaj wszystkie obiekty treningowe Lechii. Wszystkie trawiaste, wszystkie z naturalną nawierzchnią. Bardzo dużo młodych zawodników, sporo wychowanków. Zobaczymy, jak oni poradzą sobie z aktualnym liderem. Przypomnę, że to Raków, drugi Częstochowa jest aktualnie liderem trzeciej ligi grupy trzeciej. Piłka piłką, ale no niestety kiszki marsza grają. Dzisiaj zobaczyliśmy sporo rzeczy i do tego trzeba powiedzieć, że odwróciliśmy kolejność, bo zwróćcie uwagę, że pierwszego dnia w Zielonej Górze nie jesteśmy na atrakcjach turystycznych, nie pokazujemy Wam ich, tylko jesteśmy na spotkaniu piłkarskim, bo ten mecz Lechii Zielonej Góry z Rakowem drugim jest w piątek, a nie w sobotę. Dlatego idziemy do stoiska cateringowego. Jest ono ulokowane za jedną z bramek. Są miejsca do siedzenia, więc idziemy i konsumujemy. Jeszcze przed meczem musimy coś zjeść, dlatego że cały dzień nie jedliśmy. Słuchajcie, zobaczcie, jaka wielka kiełba. Jest ona w bułce. Ta bułka nie jest hot dogową bułką. Jest ketchup, jest musztarda. Do tego kola 23 zł taki zestaw, 8 zł picie, 15 kiełba. Jak najbardziej przystępna cena stadionowa. I już wiem, że ta kiełbasa, jeszcze nie spróbowałem, jest mocno przyprawiona, jest pieprzna. Który mnie trafi? Nieważne z której drużyny na rozgrzewce. Czy to będzie Lecha, czy to Raków, zapamiętam numer. Zaraz pójdę do sędziego, powiem, żeby kartkę dał. Oni teraz będą mieli konkurs. Kto trafi tego grubasa, który zajada kiełbasy? Słuchajcie, w środku jest majeranek! Majeranek jest! Jakościowo bardzo dobra kiełbasa. Podoba mi się ten punkt gastronomiczny. Grill tradycyjny, węglowy. Tylko jeść. Pogoda sprzyja, wiaterek zawiewa i za chwilę przechodzimy do dania głównego. Spotkanie Lechia, Raków drugi. Trzecia liga, styl życia. Będziemy kino dzisiaj kręcić. 1,95 m, tak? Ale z włosami 1,95 m. Włosy to jest podstawa. Tylko bez kartek dzisiaj. Ja jak sędziuję i widzę wśród dzieciaków, bo głównie dzieciakom sędziuję, jak ktoś ma kopy, pytam się, tata kazał?
Czas zacząć mecz piątej kolejki trzeciej ligi grupy trzeciej. Lechia Zielona Góra, Raków 2 Częstochowa.
Poszły konie po betonie. Moi drodzy, rozpoczęło się to spotkanie. Trójka arbitrów z Wrocławia. Na całe szczęście jest wiaterek, bo tak około 30 stopni, myślę, że odczuwalna, ale jest wiaterek. To na pewno pomaga. Dużo zawodników, których znam z Rakowa oczywiście. Połączenie doświadczonych z młodymi. Uwaga! I bramka. Bramka w tym momencie. Piotr Malinowski. Chwaliłem wcześniej, minutę wcześniej, że jest z mojego rocznika, a cały czas jeszcze ma zdrówko i niesamowita szybkość. No i tutaj dostał prostopadłą piłkę, uprzedził bramkarza.
A bramkę samobójczą zapisujemy na
Poka, poka, poka! Minutę temu postawiony. Można? Można w Polsce wygrać kupon? Dwie ważne informacje. Bramka samobójcza. Pytałem zawodnika Rakowa, który miał Copa Mundiale, czy tata grał w piłkę. No grał, ale syn chyba gorzej, bo samobója strzelił. Co najważniejsze, 1-1, dosłownie 2 minuty wcześniej puściłem kuponik, że w pierwszej połowie będzie jeszcze jedna bramka po kursie 2,85. Bardzo przyjemnie. No i teraz mogę powiedzieć, że ten kuponik już na zielono. Oj, ciężko, jego szkoda, jego to szkoda. Koniec pierwszej połowy, moi drodzy, wynik remisowy 1-1.
Dla naszej drużyny strzeliła bramkę w minucie 24.
Ja zadowolony, zarobiony, kuponik 2,80 do przodu.
Jest to gol samobójczy zawodnika gości Bartosza Chłoda.
No, możemy udać się w miejsce zacienione, bo słońce grzeje, mimo że już jest godzina późna. I delikatnie odświeżyć się, może coś zimnego do picia. Co wy na to? Ja jestem za. Stara zasada, ja nie powinienem tego mówić, bo przecież nie jestem Tomkiem Jacykowem, ale leginsy powinny być albo w rozmiarze, w którym jesteśmy, albo za małe, żeby wyeksponować kształty. A jak jesteśmy w za dużych leginsach, no to one nie spełniają swojej funkcji po prostu, no.
Odbuduj!
Nie można tracić, nie można prowadzić. Szybciej grać.
70 która?
No, strzelaj.
75? Nie, 72.
Brawo.
Piąta. Trzecia.
76, no.
76. Zaszło słońce. Stawiam, że dzisiaj chyba bez obserwatora. No widać, że doświadczony, widać. No tak myślę, że dzisiaj bez obserwacji. Ale nie chciałem mówić na temat arbitra, tylko na temat samego spotkania. Wisi ta trzecia bramka w tym spotkaniu w powietrzu. Podoba mi się kolega Bator, który wszedł z 14, 2000 rocznik w Rakowie. Rozbujał tutaj trochę towarzystwo. Jedna bramka zadecyduje o wyniku. Twój typ? 2-1.
1.
1-1. 2-1 dla gospodarzy. Klątwa remisów. Gdzie jedziemy w Polskę, gdzie przyjeżdżamy, coraz więcej remisów. Byliśmy tydzień temu na Śląsku.
Dziękujemy za obecność na trybunach i już teraz zapraszamy na wtorkowy mecz sportowy Pucharu Polski.
Dzisiaj jesteśmy w Zielonej Górze, znowu 1-1. Garść informacji, co się dowiedziałem. Był obserwator, czyli będzie obserwował tego arbitra, który tutaj był.
Wtorek, godzina 16:30, przyjeżdża Bielsko-Biała. Serdecznie zapraszamy.
Będzie bite po łapkach.
Będzie delikatnie, ale co jest najważniejsze? Jestem zadowolony z tego, że ta pierwsza połowa była dla mnie na plus. Fajnie pokazał się Ksawier Dziekoński. Rozmawiałem tutaj z kibicami miejscowej Lechii. Mówili, że gdyby nie ten bramkarz, to na pewno wynik byłby zgoła odmienny. Kibice zadowoleni, jest piątek wieczór, jesteśmy już po meczu. Przed nami jutro bardzo pracowity dzień, bo jutro będziemy zwiedzać Zieloną Górę od strony turystycznych atrakcji. Moi drodzy, zasłużona siesta po kilku...
Setka ci wystaje z kieszeni, człowieku.
Jak to? 100 gra... Co? Wziąłem ze sobą moją ortopedyczną poduszkę, także myślę, że będę spał całą noc. Do zobaczenia jutro i jak będziesz ruszał kamerą, to pokaż tamtą bramkę, która jest po tamtej stronie, ale ostrożnie, tak żebyś nie pominął niczego i nikogo. Słowo na temat hotelu. Jeśli chodzi o Zieloną Górę, zatrzymaliśmy się w Boutique City Hotel. Kapitalna lokalizacja. Jest to dawny hotel śródmiejski. Łóżka wygodne, do tego bardzo fajne poduszki. Imidż, można powiedzieć, pokoju, jego przestronność zdecydowanie na plus. Internet mógłby być lepszy, poprawy śniadanko. Nie było zbyt dużego wyboru, a my już tych hoteli trochę przerobiliśmy, więc wiemy, że jest tutaj jeszcze potencjał do tego, żeby, jak to mówią Anglicy, make an improvement. Nie trafiliśmy na totalne upały w Zielonej Górze. Klimatyzer. Jednak jak jest tak duży pokój, to ten klimatyzer, który nie jest klimatyzatorem, no nie jest aż tak wydajny, więc tutaj też myślę, że inwestycja w tradycyjną klimatyzację by się przydała. I klimatyzacja jest w innych pokojach. My akurat trafiliśmy na taki, w którym tej klimatyzacji nie było. Myślę, że jeżeli będziecie w Zielonej Górze, śmiało możecie wybrać ten pokój, ale jak będziecie zamawiać, poproście od razu z góry o pokój z tradycyjną klimatyzacją. Dzień dobry.
Witamy serdecznie.
Dzień dobry w ten piękny, słoneczny dzień, proszę ciebie.
No może nie słoneczny, moi drodzy. Jesteśmy zadowoleni, pozytywnie nastawieni. Drugi dzień pobytu w Zielonej Górze. Jesteśmy w samym centrum, jesteśmy przy deptaku. Po mojej lewej stronie pomnik Bachusa, gdzie idziemy, od którego zaczniemy zwiedzanie. Pamiętajmy, że jest to miasto słynące z winobrania. Bachus to jest bóg urodzaju, bóg wina, winorośli. Oglądałeś Ksenę, Wojowniczą Księżniczkę?
Tak.
Tam byli bogowie. Trzyma całą kiść winogron. W czasie, kiedy w tym mieście jest winobranie, przejmuje klucze do Zielonej Góry. No i wtedy ludzie bawią się, śpiewają. I co robią przede wszystkim? Piją wino. Ja też jak dzisiaj będę w jednym z lokali gastronomicznych, który został nam polecony, będziemy tam jedli posiłek. Na pewno wybiorę wino, dlatego że Zielona Góra stoi winem. Jeszcze nie powiedziałem, jak blisko mieliśmy tutaj z hotelu. Dawny hotel śródmiejski obecnie nazywa się Boutique City, tak z francuska troszkę. Idziemy dalej. Przechadzamy się ulicami na deptaku zielonogórskim i natrafiliśmy na mobilny punkt, gdzie można naładować telefon. No, pobawić się trochę kluczem francuskim. Myślę, że jakby ktoś był rowerem, to może naprawić sobie rower, ale cały czas idąc znajdujemy te bachusy, takie małe figurki przedstawiające tego boga wina i urodzaju. Jest ich aż 57. Bim! W lubuskim bim! Bim! Cały czas mówiłem, że tak biją dzwony. Nikt nie wierzył, a teraz możecie posłuchać. Moi drodzy, przed nami wieża łaziebna i nazwa pochodzi od tego, że była zlokalizowana w najbliższej okolicy łaźni. Kiedyś ta wieża stanowiła więzienie. Druga nazwa tej, zastępcza nazwa tej wieży to wieża głodowa. Ma 35 metrów wysokości. Moi drodzy, za moimi plecami najstarszy zabytek Zielonej Górze, XIII-wieczny kościół konkatedra pod wezwaniem świętej Jadwigi. Kiedy będziecie w tym kościele, warto zwrócić uwagę na efektowne posągi, przedstawiające oczywiście postaci religijne. Punkt charakterystyczny, jeśli chodzi o Zieloną Górę, jesteśmy po mojej prawej stronie Filharmonia Zielonogórska, po lewej stronie parafia pod wezwaniem Matki Boskiej Częstochowskiej, a za moimi plecami święty Urban, patron Zielonej Góry i charakterystyczny rekwizyt w jego dłoni, kiść winogron. Cały czas ten motyw winobrania i wina jest w Zielonej Górze obecny. Wino winem, pamiętajmy, że jest to bardzo silny ośrodek, jeśli chodzi o polską scenę Speedwaya. Przechadzając się, spotykamy pomnik Andrzeja Huszczy. Odznaczył się również tym, że bardzo długo ciągnął swoją karierę i w sumie, jak się policzy, 33 lata był czynnym sportowcem i czynnym żużlowcem.
Jesteśmy w Centrum Naukowym Keplera. Dwie sale na parterze, jedna wielka na pierwszym piętrze, różnego typu informacji, wiedzy. Nauka to jest potęgi klucz. Jesteśmy tutaj, żeby dowiedzieć się czegoś więcej i zobaczcie, jest, jak to wszystko poskładać. Hop, dziękuję. To trwało sekundę. Pamiętacie, jak byliśmy na Futbol Tripie w Pradze? Tam był też taki miernik prędkości, to było w zoo i jedna pani tak chciała dobiec do mety, że się wywróciła. Ja mam kontuzję, więc dzisiaj nie będę szalał, ale zdjąłem okulary, zdejmę też czapkę. 1, 2. Żółw. Niestety. A to rywal był. 15 minut to jest żółw, czyli 22 sekundy na 100 metrów. No, dobry wynik, dobry wynik. To jest imitowanie tego, jak mój kręgosłup się będzie zachowywał, jak jestem na tym sprzęcie. O kuźwa. Kłerk, kłerk. Elastyczność kręgosłupa się bada tym. Ja jestem gibki jak ten, jak Leszek Blanik. Piramida żywieniowa, bardzo ważna rzecz. Spróbujmy powkładać we właściwe miejsca to wszystko. Mięso i ryby. Aktywność fizyczna. Ojej, sporadycznie. Produkty zbożowe cały czas. Regularny sen. Sprawdź, czy jestem dobry. Niestety, nie jest prawidłowo. Czyli co? Dlatego jestem ulany. Siostro, skalpel. Czy wiedzieliście o tym, że długość przewodu pokarmowego u człowieka to może być nawet 5 metrów? Żona zawsze mi mówi, ty to powinieneś 2-3 tygodnie mieć po prostu totalnego przeczyszczenia i by ci wszystkie te złogi, które masz w jelitach, wypadły. Jeszcze idzie, jeszcze. Długi? To wszystko jest pozwijane u nas w brzuchu, a jak się wyciągnie, to ma prawie 5 metrów. Przystąpię do niesamowitego eksperymentu. Będę naciskał swoim ciałem na te wszystkie gwoździe, bo one to są gwoździe, to są jakieś takie... I zobaczymy, co pierwsze się pojawi po tamtej stronie, co będzie uwypuklone. Nos. Sprawdźmy. Sam jestem ciekaw, jak to wypadło. No. O rety! Atleta! Prawdziwy atleta. Nie no, to jest jednak dobry eksperyment. Długi? O kurczę. Zawsze chciałem zostać prezenterem pogody i być kolegą redakcyjnym na przykład pani Karoliny Pajączkowskiej. Witam Was serdecznie, moi drodzy. A nie, to jeszcze 15, 14. W Lublinie może troszkę pokapać, może. Tutaj w nocy wszyscy śpią, ja będę spał, bo będę zmęczony, więc na pogodę nie będę patrzył, więc nie będę o niej mówił, bo w nocy ludzie śpią. Widzimy, księżyc będzie świecił, gwiazdy będą świeciły. Co dalej? Dalej, okopać się parawanem. Gdzie to jest? Uwaga, będzie zrobione zdjęcie, poczekaj. Uwaga, 5, 4, 3, 2, 1. Tam?
Ty, tutaj jest trochę dziwnie. Stara zasada, że jak ktoś ma zasięg ramion prawie metr, to ma stopę no, ponad 43 rozmiar, a duża stopa, przypomnę, jak mówi tradycja, duża stopa, duży but. Słówko podsumowania, moi drodzy, warto wybrać się w Zielonej Górze do Centrum Nauki Keplera, Centrum Przyrodniczego. Cała masa eksponatów, różnego typu eksperymentów. Można sprawdzić swoją siłę, swoją gibkość, intelekt w różnego typu łamigłówkach. Zostałem pogodynkiem. Mam na imię Piotr. Przed chwilą byłem w Muzeum Ziemi Lubuskiej. Jestem zadowolony. Trzy główne części ekspozycji, którą znajdziecie w tym momencie. Jedna dotycząca historii samej Zielonej Góry, jak i Ziemi Lubuskiej. Muzeum Dawnych Tortur. Były różnego typu przyrządy. No powiem szczerze, że na mnie te eksponaty wywarły duże wrażenie, a Szpilberg też kiwał głową i mówił, że z uznaniem.
Z uznaniem. Pan profesor myśli, że może już prowadzić pojazdy mechaniczne?
Oczywiście, gdyż nie zrobiłem takiego szkolnego błędu jak wy, czyli nie wyszedłem z naszego hotelu nocną porą, tylko kulturalnie, jak dobry człowiek, mąż, ojciec i przede wszystkim katolik, poszedłem spać kulturalnie. I nawet się martwiłem o ciebie, bo nie było cię w łóżku i nie było cię w łóżku i nie było cię w pokoju o godzinie 2:30.
Dzwoniłeś i ja grzecznie odebrałem za pierwszym razem.
Wrocławska 69, stadion żużlowy Falubazu. Jeszcze kilkadziesiąt godzin temu było tutaj spotkanie. 1800 luksów spogląda na murawę i na tor żużlowy. 15 tysięcy miejsc to pojemność 337 metrów z małym okładem to długość tego toru, a rekordzistą jest, uwaga, Tungate jest rekordzistą tego toru 57,43. Zaciągnęliśmy informacji u specjalistów i powiem tak, nie to, że mniej działa tych luksów, tylko po prostu one nie działają. Dziękuję. Zaledwie kilka minut od centrum Zielonej Góry znajduje się niesamowity zabytek architektury. Za moimi plecami ruiny pałacu w Zatonie na sesję fotograficzną, ślubną. Idealne miejsce, żeby zabrać dzieciaki i pochodzić sobie tutaj. Chodźcie, zobaczymy, jak to wszystko wygląda od środka.
Czuję się znowu jak 96-kilogramowy pan młody. Gdybym mógł tylko cofnąć czas, to na pewno sesja fotograficzna z mojego ślubu byłaby tutaj. Czuć atmosferę tego, że jest reżyser kina akcji, który mówi: spójrz na mnie, zrób dzióbek, wciągnij brzuch. Gdybym w tym momencie miał kilkanaście, <laughs> przepraszam, kilkadziesiąt kilogramów mniej, ubrałbym się w garnitur najlepszej marki i tutaj po prostu spędził dobrze sobotnie popołudnie. Udało mi się właśnie w tym momencie dodzwonić do pana profesora Miodka i poinformował mnie, że miejscowość Zatonie, no to jeżeli jest miejscowość Zatonie, no to pałac w Zatoniu. I taka jest prawidłowa odmiana tego miejsca, gdzie jesteśmy. Zatem spójrzmy jeszcze raz na ten piękny pałac w Zatoniu. Kolorowych jarmarków, ratatatata. To właśnie tu śpiewała Maryla Rodowicz. Oboje jesteśmy absolwentami Akademii Wychowania Fizycznego. To tutaj właśnie Maryla Rodowicz jako rodowita zielonogórzanka rozpoczynała swoją niesamowitą karierę muzyczną podczas festiwalu muzyki. Wiem jakiego festiwalu, ale nie powiem, możecie sobie ten festiwal wygooglować. Moi drodzy, znajdujemy się dokładnie w Parku Winnym, a w szczególności w restauracji Palmiarnia. Wyjątkowe okoliczności przyrody, zobaczcie, pełno palm, liście, są akwaria, pływają rybki, ale my tu nie przyszliśmy oglądać rybki, tylko jeść mięso i tak właśnie już jest. Pani przyniosła nam dzisiaj tak zwaną moc tradycji. Karkówka w sosie pieczeniowym, do tego kluski śląskie, bukiet surówek, klasyka, dzisiaj bez udziwnień, do tego regionalne lubuskie winko wytrawne. Akurat trafiłem na białe. Nie ma na co czekać, trzeba jeść, konsumować. Dzisiaj w tak sympatycznym miejscu. Młodzież powiedziałaby, że to miejsce jest fancy, czyli takie dość modne i uczęszczające przez wiele osób. Spielberg wybrał schabowego z kością, również tradycja, zatem praktycznie danie, które zawsze wybiera.
Jaka niespodzianka, co?
Przystępujemy do konsumpcji. Czekaliście na deser? Bo ja czekałem. Szpila wziął niesamowity, a ja wziąłem, bo bardzo lubię, sernik. Jest to sernik wiedeński. Mandarynka, jest truskaweczka, jest boróweczka, ale przede wszystkim sernik. Nieprzesadnie słodki, mocno serowy i przede wszystkim chłodny. Rozpływa się w ustach. Zobaczcie, ta czekolada ma brokat. Jak będziecie chcieli w Zielonej Górze zjeść dobry sernik, to musicie wpaść do palmiarni.
Moi drodzy, wizytą w Palmiarni kończy się powoli nasz futbol trip w Zielonej Górze. Na pewno pozytywny, na pewno nie zapomnimy go długo. Było wszystko to, co lubimy. Fajnie, że dotrwaliście do końca tego odcinka. Bądźcie z nami, nie zapomnijcie zostawić lajków, subów i dzwoneczków. I napiszcie nam jakiś fajny komentarz, czy udało Wam się na swoich turystycznych szlakach odwiedzić Zieloną Górę. Jeżeli tu nie byliście, naprawdę warto przyjechać. Trzymajcie się. Cześć.